Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony Marzyciel, witam was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj będzie naprawdę ciekawie, brakuje nam 6 żetonów, aby odblokować kolejną klasę i tym samym ukończyć karnet zadymiarski. Myślę, będzie bardzo ciekawie, więc nie przedłużajmy, zaczynajmy, odbierzmy darmową nagrodę ze sklepu, odblokujmy nowe wydarzenie, nie zastanawiamy się, tylko gramy. Na samym początku Karl. Miejmy nadzieję, że będziemy się dzisiaj oczywiście dobrze bawić. Przede wszystkim uda nam się wygrać chociaż jedną, dwie, trzy gry. Zobaczymy, jak to będzie. Naprawdę już nie mogę się doczekać, jak wszystkie te skrzynki będę mógł otworzyć z górnej alejki. Naprawdę bardzo długo na to czekałem i już się nie mogę doczekać. Więc na następnym lub jeszcze w tym odcinku po prostu wszystko otworzymy. Po prostu wszystko otworzymy. Naprawdę, no jestem ciekaw, co będzie w środku. Mam nadzieję chociaż na dwóch, trzech zadymiarzy. Byłoby naprawdę fajnie, żeby jakby się nasza kolekcja o tyle powiększyła. Ale oczywiście wszystko wyjdzie w praniu. Na razie staramy się tutaj tą grę wygrać. Zostało już tylko trzech zadymiarzy, więc jest naprawdę super. Ja tutaj nie będę się, że tak powiem, bawił w chowanego. Ruszam na przeciwnika, szukamy kolejnych, aby po prostu jak najszybciej te gry dzisiaj wygrać. Są to gry na niskim poziomie pucharków, więc poziom oczywiście nie jest zbyt wysoki, ale nigdy nie wolno lekceważyć przeciwników, pamiętajcie, bo nie wiadomo, kto po prostu gra. Łoho, ho, ho, ho. No i widzicie, dałem się załatwić, dałem się po prostu załatwić. No ale cóż, gramy dalej. Wykonane dwa postępy w misji, więc bardzo się cieszę. Zaczynamy, gramy dalej. Kolejną grę w starciu solo. Dało nas na dół. Myślę, że będę w stanie tutaj szybką tą skrzynię rozwalić. Oj, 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 oj. No może i nawet lepiej. Za chwilę będę miał dostępnego ultimate'a, więc będę mógł tutaj w tą Rosę po prostu wjechać. Nie będzie miała najmniejszych szans. Tak, już na nią lecimy. Użyłem oczywiście ultimate'a. Ultimate Carla jest naprawdę bardzo OP. Taka fajna wskazówka, jeżeli gracie Carlem, starajcie się uderzać tym bumerangiem o ścianę, ponieważ on wtedy oczywiście szybciej do was wraca i możecie po prostu, że tak powiem, nawalać jak się tylko da. Teraz muszę uważać, bo on już ma ultimate'a, niestety, niestety dla niego na nic mu się ten ultimate nie przydał. Zostało trzech zadymiarzy. Ten Jackie troszeczkę odważnie. Nie wiem, czy on tu po prostu nie zginie. Tak, nawet dwóch przeciwników zginęło za jednym razem, więc naprawdę fajnie, fajnie się to złożyło. Zostałem jeszcze ja i jeden gracz.
Zobaczymy, kto to jest. Gdzie on przede wszystkim jest. Ja tutaj sobie rozwalę tego robota, dostanę 3 darmowe Power Cube'y. Nie musiałem nawet walczyć, ponieważ przeciwnik gdzieś tam sobie, że tak powiem, padł. Więc kolejna gra wpada na nasze konto. Nie zastanawiamy się, gramy kolejną grę i z tego co widzę, po prostu nasz karnet zadymiarski został już ukończony, więc za niedługo cała góra będzie po prostu otwierana. Będzie to naprawdę super odcinek, już się nie mogę doczekać, ale skupmy się jeszcze na tej grze, ponieważ tutaj jest Nita. Jeżeli udałoby mi się chociaż raz nią uderzyć, nawet dwa razy się udało. Teraz wezmę sobie tego Power Cube'a. No, nie powinienem mieć z nią żadnych problemów. Tak, Nita wpadła na nasze konto, mamy już 3 Power Cube'y. Tutaj jest Penny. Myślę, że uda mi się, nawet jeżeli nie mi, to ktoś po prostu mi pomógł w tym. Tylko kwestia, czy ja mam teraz jakiekolwiek szanse strzeli. Mam jeszcze jedno, jeszcze jedno. Udało się. Bardzo dobrze. Gramy dalej, gramy dalej. Tutaj u góry jest Barley. Jeżeli uda mi się do niego dojść, tylko nie wiem, czy mi się uda. Nie będę go chyba gonił, bo nie ma na razie sensu. Dopiero jak będę miał ultimate'a, to się na nim skupię. Tutaj jest Jessie. Jessie już jest moja, tylko pasowałoby... Muszę się stąd ewakuować, nie mam co tu szukać. Oho, ho, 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 znalazłem się w bardzo niekorzystnej sytuacji, ale ona może się jeszcze stać dla mnie korzystna. Ajajajajaj, tak, korzystna i mamy 8 power cube'ów, zostało dwóch przeciwników. Ja sobie tu użyję tego ultimate'a, aby tego Barleya dokonać. Udało się to. I wielkie starcie, proszę Państwa, został jeden, została Jessie, został Carl. Oczywiście nie musicie pytać, kto będzie mocniejszy, bo wiadomo, że to Carl wygrał ten pojedynek. Kolejne puchary, kolejne żetony wpadają na nasze konto. Zobaczmy, jak się sytuacja przedstawia. Kolejny etap tutaj odblokowany. Mamy nowego zadymiarza z Dynamikę. Trafia do nas, odblokowany z Alei Pucharów. Bardzo się z tego cieszę. Myślę, że nie ma się co zastanawiać. Myślę, że można od razu sobie nim pograć. Chyba że najpierw spróbujemy wykonać trochę misji z Penny. Musimy zabić 12 przeciwników, pokonać, więc najpierw skupmy się na tym, a później zobaczymy, co dalej. Już tych zadymiarzy mam chyba 14 czy 15, jak na to, że nie tak dawno zacząłem i nie gram, że tak powiem, jakoś bardzo dużo, to ta kolekcja jest już dosyć pokaźna, wam muszę przyznać, więc bardzo się cieszę.
Więc bardzo się cieszę. Tutaj oczywiście musimy się skupić, aby oprócz tego, że tych przeciwników pokonywać, to jeszcze, żeby po prostu uderzać w ten safe. Ajajajajajajaj, troszeczkę za bardzo się chyba rozluźniłem w tej grze. No ale tak trzeba, tak trzeba. Nie wolno grać też na poważnie w każdej grze, trzeba się czasami rozluźnić i po prostu na spokojnie tych przeciwników tutaj obijać. Jeszcze jedno uderzenie. Ajajajajaj, myślałem, że uda mi się ich tutaj wyeliminować, niestety nie. Fajnie by było jeszcze dwóch, trzech przeciwników pokonać, bo to, że wygramy tą grę, to nie mam żadnych wątpliwości, ponieważ poziom w tej grze jest naprawdę bardzo, bardzo niski. Jeszcze raz. Niestety się nie udało. Niestety się nie udało. Ja za chwilę będę miał dostępnego ultimate'a, ale zanim to nastąpi, teraz muszę uważać. Teraz muszę uważać, jakbym teraz dobrze... Tak, jeden na pewno tam padł. Jednego na pewno byłem w stanie wyeliminować. Nie wiem, czy nie wyeliminowałem w przypadku dwóch graczy. Mogło się tak podziać. Byłoby bardzo fajnie, ponieważ mam misję na 12 przeciwników Penny. Tutaj jest Rico, powinien być mój. Jest mój, Rico jest mój. Tutaj jest Barley. Barley też jest mój. Super się to wszystko układa. Teraz jest tu Nita. Nie wiem, czy uda mi się, że tak powiem, capnąć, ale na pewno capnąłem Rico. I jeszcze może ten Barley wpadnie na nasze konto. Już nie wpadnie. Wygrywamy tą grę. Bardzo prosta. Można powiedzieć, było więcej zabawy, aniżeli jakiejś poważnej gry. Pokonaliśmy aż 9 przeciwników, więc naprawdę bardzo fajnie. Zagrajmy jeszcze raz ten tryb. Trzech przeciwników powinno nam się udać pokonać. Dodatkowo jeszcze jakbyśmy wygrali, byłoby naprawdę super. Ale oczywiście zobaczymy, co pokaże, co ta gra pokaże. Na razie starajmy się tutaj tego naszego ultimate'a nabić. Oj, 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 oj. Tutaj jest już Colt. Ja już mam ultimate'a, ale muszę sobie go gdzieś tam... Ajajajajajajaj. Mam wrażenie, jakbyśmy mieli tą grę po prostu przegrać. Jeszcze raz, jeszcze raz, jest. Dobra, jeden przeciwnik pokonany. Dam sobie tu mojego ultimate'a. Obawiam się, że teraz mnie tu ten El Primo dorwie. Na szczęście mnie nie dorwał. Widzę, że ten mój ultimate coś tam temu sejfowi robi. Nadal to jednak oni prowadzą. Ja wyeliminowałem drugiego przeciwnika w tej grze, więc jeszcze jeden i misja będzie wykonana.
Tak, misja wykonana? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, ale właśnie teraz misja wykonana. Skupmy się po prostu na tym, żebyśmy teraz postarali się jeszcze wygrać. Oczywiście nie będzie to łatwe, bo mamy tutaj problemy, aby w ogóle dojść do przeciwników sejfu, ale nic się nie dzieje. Póki piłka, że tak powiem, w grze, to się tu wszystko może stać. Ajajajajaj. Ile oni mają punktów zdrowia? 64 punkty zdrowia, my mamy 63. Zostało 50 sekund. Teraz po prostu trzeba w dobrym miejscu tego ultimate'a mojego położyć, aby on po prostu robił tu jakieś szkody tym przeciwnikom. Albo zróbmy po prostu tak. Moje każde uderzenie zabiera 2 punkty, że tak powiem, zdrowia temu sejfowi. Zostało 30 sekund. Nasz sejf na razie jest też ktoś bije nasz sejf. Ten sejf ma obecnie, nasz sejf ma obecnie 39 punktów zdrowia. Nasz ma, no, przeciwników ma 20, 19, no proszę, pomóż mi tu, proszę, proszę, jeden, no niestety. Nasza Jessie chyba była AFK. No nie mogliśmy nic zrobić. Najważniejsze, że jedną misję udało się wykonać. Zagrajmy sobie jeszcze jedno spotkanie naszym nowym bohaterem. Jest to Dynamike, wypróbujmy go. Nie wiem, myślę, że napad będzie bardzo dobry, ponieważ Dynamike jest bardzo dobry do tego trybu, ze względu na to, jeżeli dobrze się rzuci te dynamity, to naprawdę one zadają bardzo dużo obrażeń, więc myślę, że powinno nam się tutaj udać wygrać. Zobaczcie, jeden mój autoatak, czyli dwa dynamity zadają 4, tak, prawie 4% obrażeń temu sejfowi. Jest naprawdę bardzo dużo. Kwestia, czy moi sojusznicy będą w stanie mi tu pomóc, bo oczywiście samemu można wygrać, ale najlepiej jednak, jeżeli ma się tą drużynę i faktycznie ma kto pomóc. Na razie sejf ma 82 punkty zdrowia, już 70. No powinno nam się po prostu udać. No naprawdę bardzo się dziwię, jeżeli tego nie wygramy, ponieważ idziemy jak burza. Sejf ma już tylko 38 punktów, że tak powiem, zdrowia. Ja tutaj mam po prostu kolejnego ultimate'a dostępnego. 29, 24, 22. No, można powiedzieć, że już po prostu po zabawie. Ja mam ultimate'a dostępnego. Ostatnie dorzucenie i wygrywamy pewnie tą rozgrywkę. I tym samym zdobywamy 8 pucharów, 20 żetonów i po prostu idziemy dalej. Dziękuję Wam, że byliście razem ze mną w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia lajka. Do następnego. Cześć!